Hej, ludzie, witam wszystkich serdecznie, z tej strony Helena, a to jest Zagrajmy w Wiedźmina 2. Lecimy do Madame Carol, sobie z nią zagrać.
Dziwnie się w życiu układa. Kilka lat temu biłem czarnych.
Gdzie ona jest? Gdzie jesteś?
Proszę, proszę, Wiedźmin. Dziewczyny, szykujcie się! Czego chcesz, przystojny kawalerze?
Chciałbym zagrać w kości.
Czy ja zapisałam?
Gramy?
Zagrajmy w kości. Taka straszna muzyczka, to tak wesoło, jakieś kobzy czy co tam sobie gra, to nie są kobzy. Kobzy to są to, co ci Szkoci używają. Lutnie bodajże, tak to się nazywa. Nie, nie lutnie, mandoliny. Taki wielki, taki półokrągły, okrągły ten baniak ma. Fajne to tu nawet jest. Trójkę masz tylko zaćpanna. Nieadekwatne <laughs> określenie do profesji, kurwa. No ale dwie pary, dobra. No ale też dziś dziebła kośćmi. Dobra, wygrałam. Nie mam co narzekać.
Skubnąłeś mnie na sporo orenów.
Kogo tu jeszcze można skubnąć?
Lasota, pomocnik kwatermistrza, grywa w kości.
Ojeju. Gdzie jest Lasota? Tam jest Lasota.
To trole tu żyją?
Ano żyją. Tak po prostu? Co w tym dziwnego?
Dobra. Musiałam sobie odsłonić firankę, ponieważ jest mi ciemno w pokoju. Mój brat lubi siedzieć przy zamkniętej firance. W ogóle tu mam ekran przestawiony. W sensie, że krzywo. Okej. Przerażająca ta muzyczka jest. Jak się wychodzi na zewnątrz, zwłaszcza tak po nocy.
Więc? Bywaj! Więc?
Zapisz i teraz.
Na pewno jesteś pomocnikiem kwatermistrza.
No jestem.
Pytam, bo zazwyczaj pomocnicy są wygadani.
Ja jestem wygadany.
No nie, nie jesteś.
Dziewczyna mnie rzuciła.
Powiedziała ci to?
No, napisała mi w liście. Zaraz psia krew, ona nie potrafi pisać. A to wije przenormalnie kuciapy, nieprzyjaciele. No niech ja wrócę do domu, niech ja ich dorwę. Pisarczyki zasmarkane siedzą całe dnie i krupy liczą. Nudzi im się. Już ja ich rozerwę. Wielkie dzięki. Najpierw pomyślałem, zwykły buc, a teraz widzę, żeś swój chłop.
To pomożesz mi?
No raczej. Więc? Bywaj.
Na razie bywaj.
Więc?
Skoro mu pomogliśmy, to fajnie.
Zagramy w kości?
Gramy?
Zagrajmy.
Co nam tu wyjdzie? Czwórka. I dwójka. Para. Okej, co on ma? On ma trójkę. To będzie ciekawe. 1. Wspaniale. Tak, wiem, że przegrałam. Jeszcze mu para doszła.
Nie masz szans, Wiedźminie.
Jeszcze mu para doszła, kurwa. Jego mać. A mi się herbata skończyła. No, tam jeszcze dwa łyki są.
Więc?
Zagramy w kości?
Zagrajmy.
Gramy?
Zacnie. On ma parę. Dwójka. Przegrałam? Co mu wyskoczyło? Dwie czwórki mu wyskoczyły!
Nie masz szans, Wiedźminie.
Kurwa! Aj, pierdol się. Wygram z tobą, zobaczysz.
Więc?
Zagramy w...
Gramy?
Okej, czwórka i szóstka. Nie. Szóstka i czwórka, tak. A to jest 5. Zaznacz mi to. Fajna jest ta plansza. No kurwa, oczywiście musiała na dwójkę wypaść, a jemu co znowu wypadnie? Oczywiście, że mu co mu wypadło? Trójka mu wypadła. Zajebiście, po prostu wspaniale.
Nie masz szans, Wiedźminie.
Super świetnie. Jestem zachwycona tym, jak ta gra jest po prostu wspaniale.
Więc?
Zagramy w kości?
Gramy?
Przynajmniej wyskoczyło mi coś innego niż czwórki i piątki. Nawet nie chcę patrzeć, co on miał.
Nie masz szans, Wiedźminie.
No.
Nie bądź taki pyszałkowaty, zobaczysz. Zobaczysz, ja jeszcze wygram. Ej, kurwa, wywaliło mi grę. Włącz ją. Uruchom grę. Będzie przez chwilę czarny ekran, niestety. Ale mówi się trudno. Jak ja się cieszę, że jak wywala grę, to nie wywala mi OBS-a. To jest po prostu coś wspaniałego. Pokaż mi, czy nagrywasz. Nagrywasz. Wspaniale. Wracaj do gry, wczytaj grę. Tak, to jest przeciw niemu.
Więc?
Zagramy.
Gramy?
Zagrajmy. Najlepiej rzucone kości na północ od Vergen. Kurwa, ma dwie pary. Kurwa, jego mać.
Nie masz szans, Wiedźminie.
Ciekawe, czy mnie znowu wywali. No. A nie, tym razem nie. Szczęście wielkie i ogromne.
Więc?
Zagramy w
Gramy?
Zagrajmy. 10. Co ja tu mam? Mam tutaj parę czwórek. Ona parę dwójek, okej. Dobra. Dobra, mam dwie pary. No w końcu!
Wygrałeś. Chcesz pieniądze czy coś specjalnego?
Wolałbym co innego. Macie tu sporo zbroi.
Twoja wola. Mogę ci zaoferować kilka schematów pomocnych przy wykonaniu pancerza, a konkretnie zbroi ćwiekowanej, utwardzanej i zwykłej skórzanej.
Wolę pieniądze.
Nic ciekawego. Okej, czyli teraz muszę iść do króla. Klątwa krwi. Zapisz. Już jest noc, co prawda, nie wieczór, ale... Niech im będzie.
Psia krew! Bajzel!
Dobrze, że jesteś. Dziś rano przybył do mnie posłaniec z Redanii. Czytaj.
<clears throat> Król Redanii, Radowid V, syn Wizimira, dziedzic.
Do rzeczy.
Chodzi o to, że to nie jest prawdą, jakoby Temeria po śmierci króla Foltesta dziedzica. Nie jest prawdą, jakoby Foltest nie pozostawił prawowitego spadkobiercy.
Kto dziedziczy?
Wobec tragicznej śmierci księcia Busiego koronę temerską dziedziczy jego siostra Anais.
Wiedźminie, brałeś udział w walkach o twierdzę Lawaletów. Ile lat ma księżniczka?
To jeszcze dziecko, ale dorośnie do korony.
Korony? Przypomnij mi, kto jest jej matką?
To królewska córka. Foltest chciał ją uznać.
Foltest nigdy by tego nie zrobił. Gdyby policzyć bękarty, które ja spłodziłem, to mógłbym nimi obsadzić wszystkie trony północy. Co tam się do cholery dzieje? Straże!
Fajne jest to, że nam miecz zmieniło. Dwóch na jednego, zajebiście. Aha, nie mam energii. Wspaniale. Dobra. A, świetnie. Najlepsze użycie Queena od czasów... A, uciekaj mi stąd!
Bardzo mi nie odpowiada to. Spróbujmy. Spróbujmy w ten sposób. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Dobra. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Spróbujmy ich jeszcze raz złapać w Yrden. Otoczmy ich. Znaczy w sensie na plecy im. Kurwa mać. Dobra. Queen. Yrden. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Kurwa, jeszcze się podpaliłam. Geniusz. No chodźcie, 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 chodźcie. Okej, zablokować jednego na chwilę. Okej, zrobimy to po staremu. I co, ucieknął? Wow!
Co to za jedni?
Chcieli mnie zabić. Mnie! <laughs> Głupcy! Wiedźminie, musimy porozmawiać. Detmold twierdzi, że potrzebujesz tego medalionu. Uratowałeś mi życie, a ja nie jestem niewdzięcznikiem. Choć tak o mnie mówią.
Szkoda, że nie udało się wziąć któregoś z nich żywcem.
Nie płacz, de Tancarville. Są metody, by rozwiązać język nieboszczyka.
Znam te metody. Nekromancja jest zakazana.
Póki Rada i kapituła nie istnieją, właściwie ciężko powiedzieć, czy cokolwiek jest zakazane. Co wasza wysokość na to?
Chcę wiedzieć wszystko. Jak będziesz musiał wychędożyć tego trupa, zrób to.
Ależ panie, nekromancja to gałąź magii traktująca...
W dupie to mam. Do roboty!
Ja do tego ręki nie przyłożę.
Jak to mówią prości ludzie, baba z wozu, koniom lżej. Wiedźminie, będę potrzebował twojej pomocy. Wiesz, gdzie mnie szukać.
I tak ciągle. Jestem królem! A ta boczy się idąca, jakby jej byle pachołek łapę pod kieckę wsadzał.
Nie każdy czarodziej przypomina Detmolda. Nie każdy lubi babrać się w trupach.
Gówno mnie obchodzi, co komu smakuje. Idź. Detmold już pewnie obgryza paznokcie z niecierpliwości.
Muszę to zrobić? Nie chcę tego robić. Kurwa mać! Czy on mi nie może po prostu dać tego pierdolonego medalionu, żebym ja mogła iść od niego w chuj? Chuj mnie obchodzi, że on ma problemy. Ja pierdolę, kurwa mać. Bo ja jestem królem, chuj mnie to obchodzi. Kurwa, jak się uniosłam, no Jezus. Po prostu mnie... No dobra. Chodźmy z nim porozmawiać.
Czołem! Przeciw świętej ruszać.
Nasłuchałeś się wrażej propagandy.
A jeśli ona naprawdę namaszczona przez Boga?
To sobie weźmiemy, bo dużo ciosów ostatnio blokuje. To mi się przyda. Wiecie co, w tym miejscu sobie zakończę grę. Nie ma... Tam u Detmolda to na chwilę zajmie, więc raczej nie ma sensu się bawić w to dalej.
Gorzej ci!
Więc tak, dziękuję wam wszystkim serdecznie za uwagę i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Na razie.